Zadanie pod nazwą Rozbudowa infrastruktury hali sportowej w Skopaniu wraz z montażem, uruchomieniem i szkoleniem w zakresie obsługi wyposażenia. Realizowane jest w ramach projektu partnerskiego pod nazwą Rewitalizacja zdegradowanych obszarów gmin Tarnobrzega, Nowej Dęby, Baranowa Sandomierskiego i Gorzyc.
Zrealizowaliśmy dużą inwestycję wspólnie z gminami Tarnobrzeg, Nowa Dęba i Gorzyce w ramach projektu partnerskiego dofinansowanego z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020. Tak jak Państwo widzicie, to jest kompleksowy obiekt sportowy. Jakby forma, bryła jest utrzymana oryginalnie, tradycyjnie tak jak była. Z czasów jeszcze założenia tutaj są copowskie, modernistyczne. Chcieliśmy się nawiązać do tej koncepcji i ta rozbudowa, która tutaj jest wykonana w tej części, właśnie też nawiązuje do tej tradycyjnej zabudowy. Obiekt wielofunkcyjny, duża sala sportowa, salka fitness, siłownia, jak również w tej części będzie centrum fizjoterapii tutaj dla mieszkańców gminy Baranów Sandomierski.
Zakres rzeczowy zadania przedstawia się następująco. Rozbiórka części budynku. Rozbudowa budynku w części południowej z przebudową na pomieszczenia siłowni, sali fitness, centrum fizjoterapii, pomieszczenia sanitarne i techniczne. Wykonanie instalacji obiektu. Termomodernizacja. Dostawa, montaż, uruchomienie i szkolenie w zakresie wyposażenia obiektu w niezbędny sprzęt do ćwiczeń.
Obiekt przeszedł bardzo dużą metamorfozę, tak jak Państwo, może Państwo nie pamiętacie, ale wielu mieszkańców Skopania pamięta. No, była tutaj hala sportowa, która no, była, jakby koncentrowała, ograniczała się jedynie do dużej sali sportowej. Natomiast teraz mamy już ją zmodernizowaną i rozbudowaną o salkę fitness do ćwiczeń tańca, sztuk walki. No i tutaj jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie będzie siłownia. Wyposażenie jest na jakby wiele wszechstronnych pozycji, około 30 stanowisk do ćwiczeń. Także myślę, że każda osoba, która będzie chciała przyjść, skorzystać, poćwiczyć, no będzie miała szeroki wachlarz możliwości do wyboru.
Do tej pory to mogliśmy tylko podziwiać na innych obiektach wyposażonych. To były strefa marzeń, że tak powiem, dla naszych zawodników, dla dzieci. W tej chwili mamy to wszystko u siebie. Obecnie prowadzimy nabór do najmłodszych grup dziecięcych, 2000 rocznik 13 na przykład i młodsi. Także serdecznie zapraszamy i młodszych, i starszych. Jak widać, hala jest bardzo dobrze wyposażona, mamy nowy stadion. Ciężkich chwil było, że tak powiem, przepraw, bo musieliśmy dojeżdżać na każdy trening, sprzęt przewozić, ale generalnie przetrwaliśmy najcięższe chwile, teraz jesteśmy u siebie.
Jesteśmy na dużej sali sportowej, odrestaurowanej, zmodernizowanej, wyposażonej już w wentylację, w nowoczesne oświetlenie LEDowe, także tutaj jest pełna, pełna modernizacja. Staraliśmy się, by Państwo widzicie, kolorystyka jest dosyć taka żywa. Chcieliśmy, aby ta sala była taka energetyczna, żeby tutaj się chciało ćwiczyć i żeby ta energia biła z tej sali. Generalnie obiekt będzie ogólnodostępny, także przede wszystkim mieszkańcy gminy, jak również osoby z zewnątrz, które będą chciały u nas poćwiczyć, też serdecznie zapraszamy.
Dzięki przeprowadzonym pracom oraz zakupieniu wyposażenia obiekt zyska nowe funkcje w postaci funkcji rekreacyjnej, społecznej i edukacyjnej. Zadanie było realizowane od maja 2019 roku do września 2020 roku. Całkowita wartość zadania to 1 932 964 zł i 83 grosze. Kwota dofinansowania wynosi do 75% kosztów kwalifikowanych. To jest 1 007 569 zł i 79 groszy. Projekt dofinansowany jest ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach osi priorytetowej 6 Spójność przestrzenna i społeczna, działanie 6.3 Rewitalizacja przestrzeni regionalnej Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020. Pozostała część budynku została zmodernizowana w ramach Programu Rozwoju Lokalnej Infrastruktury Sportowej ze środków Ministerstwa Sportu i Turystyki.